Jo, jo, siemano ziomeczki, z tej strony KamiloWielano, witam i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Call of Duty w wersji zremasterowanej. W poprzednim odcinku razem z naszą brygadą, czyli z kapitanem Price'em oraz Gazem, byliśmy na statku estońskim, aby yy, nie wiem, przechwycić, można, można powiedzieć, kontrabandę, cholera wie. Nie wiem, jak to za bardzo wyjaśnić, ale zapraszam do poprzedniego odcinka, tam się wszystko do, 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 dowiecie. Tak jest, a więc zobaczmy, co się będzie, co się nam przydarzy w tym odcinku. To znaczy w tej misji kolejnej. Al-Fulani. Dobrze, wcielamy się w prezydenta Al-Fulaniego, można powiedzieć, z tego co widać. Khaled Al-Assad. No kurczę. Ale, ale co, my chyba jesteśmy w niewoli, można powiedzieć. Gdzieś, się, gdzieś nas pakują do Merola chyba, można powiedzieć, jakiegoś. O kurde. Ło. Dostaliśmy niezłego strzała na głowę. A ten co to jest, kurde, za gagatek? Jakiś dresiarz. Zara widzę, że to jakiś Rusek. To, to kurde Rosja, nie wiem, z, z jakimiś Arabami współpracuje? No, no rzeczywiście, jesteśmy w niewoli, można powiedzieć, ręce skrępowane.
استدر إلى اليسار، إلى اليسار.
No kurczę, ładnie, co to się dzieje w ogóle?
الخائن بحوزة ونحن إلى القصر.
No, Rusek gada po arabsku. No.
نعم سيد، بقية العائلة المالكة فارقوا الحياة قد شاهدوا.
Gościu. Dojeżdżają do każdego. Co się dzieje w ogóle? Każdego krępują, porywają. No ładnie ten gościu spieprzył. Wie ile siły w nogach. O, o nie, oj, cholera.
استدر إلى اليمين عند تقاطع.
Co to się dzieje w ogóle? No nie, to każdy wywodzi. Patrz, jaki deczą. Co to ma być? No nie, tu widać, że, kto, że niektórzy stawiają opór, ale niestety słabo im to wychodzi.
استدر إلى اليسار، إلى اليسار.
Helikoptery. Gdzieś przez jakieś ciemne uliczki się przebywa. Nie. No, to pewnie pisze je, jebać Al-Assada po arabsku. Tak jest.
Kurde, ten pies prawie jak go dorwał. A, udało się koledze. No ten nie strzela z pistoletu, nie? To jest dziwne. Wygląda ten, ten pistolet w sumie jak, jak Uzi. Gościu chciał spieprzyć, ale nie udało mu się tak łatwo. E, o kurde, ja pierdzielę. A to fest niezła armia jest, co? To jakieś lekkie pojazdy opancerzone. No kurde. No, typowy Arab wiwaduje, strzelając z kałachem w, nie w niebo. W powietrze. No i oni nas teraz wyprowadzają w ogóle. O, znowu? Ja pierdzielę, nie? Masakra. Gdzie oni nas ciągną? Gdzie oni nas prowadzą? No ja pierdzielę, grubo, co? Ten, kto tu stoi, gościu. Eee. No a co, co to za łysol? Co, on ręki nie ma? No nie. O nie. Ten pień nie wygląda zbyt przyjaźnie.
سندمر كما يدمرون.
Znaczy i to miejsce szczególnie. Co oni tam robią? Jakaś kamera? E? O. A go kurde sprankował.
هكذا ابتدأت.
Tak to się zaczyna, a co się zaczyna? E, nie gadaj. Po. Ja. No więc zabili go. Al-Fulaniego. Ja pierdzielę, co grubo.
Captain Price, Al-Assad just executed President Al-Fulani on national television.
The Americans have plans for Al-Assad, and it's too late to do anything for Al-Fulani.
Nie, do telewizji go odstrzeli.
But in less than three hours, codenamed Nikolai will be executed.
Aha, no kurczę.
Nikolai, sir.
Nikolaj, któż taki?
Nikolai is our informant in the ultra-nationalist camp. He supplied the intel on the cargo ship operation.
Hmm, czyli nas jakiś rosyjski sojusznik, można powiedzieć, ale wiadomo, że Ruskom nie ma co za bardzo ufać, nie?
Nikolai's in hell right now. We're gonna walk him out. We take care of our friends.
No dobrze.
Let's move.
Okej.
Znowu wcielamy się w kapitana Price'a, czyli w, kapi- w Soapa.
The Loyalists are expecting us half a click to the north.
Góry Kaukaz, Rosja.
Move out.
Zaćmienie, no to jazda.
Loyalists, eh? Are those the good Russians or the bad Russians?
Well, they won't shoot us on sight, if that's what you're asking.
Yeah, well, that's good enough for me, sir.
Mhm. No dobra. Oho, tutaj widzimy przeciwników.
Weapons free.
Okej, ciach.
Enemy neutralized.
Ładnie. I chodźmy dalej. No i pa.
Good work. There should be a few more guard posts up ahead.
Ładnie. Pięknie.
Kamarov and his men will be waiting in the field to the north.
Kamarow. No któż to taki? Ciekawe. Chodźmy zobaczyć. Spotkaj się na polu z rosyjskimi socjalistami. A więc chodźmy zobaczyć.
So, plant some claymores in front of the door, then get their attention.
No kurczę, a więc spróbujmy. Podłóżmy minę Claymore. Ciach. Trochę za daleko, nie? A patrzcie, tu w ogóle jak goście sobie chilluje. Pach.
That's a kill.
Mhm. O, ale się nadział, nieźle grubo. Wybiegają. Ładnie. Pięknie, czysto. Ej, tu jeszcze jeden. Okej. Teren czysty z tego co widać, ładnie. E! Gdzie, gdzie, gdzie? E! E, no, ja pierdzielę, tego mi się nie spodziewał. Patrzcie, jak się chowa, kurde, nie? No to jak wygląda sytuacja? Czysto? Czysto, okej. Chodźmy dalej.
Gaz, you smell that?
Yeah, Kamarov.
Cuchnie coś? Aha, Kamarow? Czuć go z kilometra. E, uwaga. Okej, okay, wstrzymać ogień, dobra.
Welcome to the new Russia, Captain Price.
No witam, witamy, sierżancie Kamarow.
What's the target, Kamarov? We've got an informant to recover.
The M twenty-one's on the other side of the hill. The rockets have killed hundreds of civilians in the valley below.
Not so fast. Remember Beirut?
Mhm.
You're with us.
Hmm. I guess I owe you one.
Bloody right you do.
Dobra. To kurde podejrzany jest ten Kamarow. Price nie ma do niego za bardzo zaufania, ale więc zobaczmy.
Ваня, приближайся, приготовься к атаке. Жди моего сигнала.
No, jeszcze jak gościu gada po, po rusku w, w naszym towarzystwie, to jest coś nie tego, na pewno.
This way. Cover my men.
No dobra.
A więc zobaczmy, chodźmy. No kurczę. Ładnie tu się dzieje, co? Ale mają pojazdy.
Sniper team in position. Gaz, cover the left flank.
Dobra.
Roger, covering left flank.
So, switch to your sniper rifle.
Prze... O, dobra. Okej, to co? Zaczynamy. O.
So, take out the machine gunners in the window so Kamarov's men can storm the building.
Dobra, w porządku. Nie widzę na razie żadnych przeciwników. Okej. Jest czysto z tego co widać. O kurczę.
Damn!
Ej, patrz, tam wybiegają.
Enemy helicopters!
You didn't say there'd be helicopters, Kamarov.
I didn't say there wouldn't be any either.
Ej, to helikoptery ten nadlatują.
We need to protect my men from those helicopter troops. This way!
Make it quick, Kamarov. I want that informant.
You have nothing to worry about.
Właśnie.
We'll take out B M twenty-ones and carve a path straight to your informant, Captain Price.
No dobra, zobaczmy. Zaufajmy mu na razie póki co, chociaż i tak miejmy do niego dystans, można powiedzieć.
Какой статус? Сколько времени тебе нужно?
Kurczę, no. Się przyznać widzowie, że ekran właśnie wygląda, te wszystkie promienie nawet robią robotę, co?
Ладно, я буду рожать, атаковать их.
Ta wersja zremasterowana jest bardzo pięknie zrobiona. No dobra.
So we've got company.
Ej, o kurczę.
Helicopter troops closing in fast.
Ej, prze, przełączmy ten, użyjmy granatnika. Dobra, no to jazda. O, ładnie, teraz to możemy do nich pruć, ile wlezie, tak jest. Ej, tu na bliski dystans jak gościu podszedł w ogóle. Dobra, nie ma co się pieprzyć, trzeba napieprzyć ile wlezie. Ile jeszcze mamy strzałów? Jeszcze sześć strzałów. Ładnie. Czy tu chłopacy dostają? Dobra, jeszcze, a co? Niech ma ze swoje. Nie będziemy oszczędzać rusków. Ej, dostałem. Dobra, gleba. Potraktujemy ich granatem. A rzućmy jeszcze flesza na dokładkę. Ładnie. Czysto, czysto jak to wygląda? Nie widzę nikogo. Chyba czysto. Dobra, wychodźmy z tego budynku. Nie, ktoś tam jeszcze nas pruje. Ej, o, dobra. Gościu chybił. Nie trafił. E. O, tam widać kolejny. Lecimy z granatnikiem. Póki są jeszcze od nas daleko. Ciao. Ładnie. Dobra, mam jeszcze jeden strzał. A, chodź tam, nie? Jazda. Okej, ładnie dostał. Jest git.
Captain Price! My men have run into heavy resistance!
O.
Help me support them from the cliffs!
No dobra.
What about an informant?
To już czysto? A nie, jeszcze.
Running out of time.
Help us! The further my men can get into this village, the closer we will be to securing your informant.
Dobra, już pomóżmy mu, nie, nie będziemy tacy.
Jakiś B M P to tak wygląda. B M dwadzieścia jeden oni na to tak, tak na pewno mówią. E, pa, tu jak się ten. Dobra, niech mają granatę. Ciekawe, czy się ruszają w ogóle. Ty, przeleciał. Tam ktoś się jeszcze powie? Ty, ale ich tu jest. Ale ten, ten czołg tak mamy rozwalić. Nie rozwalimy go. Ciężko. Kurde, to jest jak strzelanie do kaczek, nie? Jeszcze ta broń z tłumikiem to już w ogóle nie wiedzą, skąd do nich strzelamy. Patrz, ile ich tam wybiega. Nieźle, co? Nie biegnie, a tu jeszcze się czają.
Good. Now we are making progress. Follow me to the power station.
No dobra. Chłopacy odwrót robią, ale ja jeszcze tam do nich podpłynę. Ładnie, a co? Póki jeszcze staliśmy na tamtej pozycji, to czemu by nie, nie?
Look, the final assault has already begun.
Dobrze.
With a little bit more of your sniper support, we are sure to be victorious.
Jeszcze jedna przysługa?
Captain Price, I need to ask one more favor of you and your men.
A gdzie jest kurde nasz gościu?
Although my men are trained for these situations.
No, no to lecimy z nim. No dawaj, bierz go.
Enough sniper. Where is the informant?
Что ты делаешь? Что с ума сошел?
O, to ty coś tam? O.
Себе позволяешь?
Where is he?
Dokładnie, gdzie on jest? Pięknie. Ciao.
The house of the northeast end of the village!
Well, that wasn't so hard, was it? Now go and sit in the corner.
No i widzisz, mógł od razu nam mówić, a nie kurde nasz nas chuja robić.
So, Gaz, we've got to reach that house before anything happens to the informant. Let's go.
Patrz, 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 dobra. Okej, no to zjeżdżamy. Jazda. Okej, let's go. Dobra, pięknie, no i wchodzimy. Okej, okej, jak to wygląda sytuacja? Wow, ale są nieźle. Dobra, się nie będziemy pieprzyć, też im zapodamy jakiś granat. Okej, okej, okej. Tam ktoś chyba jest w oknie. Tam tu coś widzę, jakieś błyski. Jak kogoś nie widzimy, to zawsze można strzelać trochę na czuja w ten błysk. Dobra, dobra. Okej, lecimy dalej, przeładujmy. Chodźmy z nimi, jak to wygląda. Czy tam jest czysto? Nie, dobra, tam ktoś dostał. Ale wybiega, wybiega. Pa, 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 pa. Dobra, stoimy tam flashem. Dobra, jak to wygląda sytuacja? Dobra, z flanki go. Dobra, ładnie, ładnie. Czysto, czysto, na górę nie można iść. Okej, okej. A tu? Dobra. A, to są nasi. U góry ktoś się czai, ale na górę nie pójdziemy. No jak, to już musimy załatwić.
No, ruszmy tam po granacie. Ktoś tam jest chyba? A nie, to nasz. O kurde, żeśmy go załatwili.
Bloody hell, let's move. He may still be alive.
Dorwijcie ich. Dobra, pięknie. Chyba wszyscy padli, co? Jeszcze jeden? Ktoś się czai? Ten samochód wygląda, jakby miał zaraz wybuchnąć. Dobra, no jest git.
Gaz, go round to the back and cut the power.
Okej.
So, get ready.
No kurczę, jakby jeszcze nas spruli, co? Ta cisza się zrobiła, nieźle. Więc co, wchodzimy do tego budynku i musimy naszego informatora odebrać, raczej uratować.
Gaz, do it.
Dobra, zasilanie odcięte.
All right, I've cut the power. Go.
To jazda, wchodzimy. Dobra, załóżmy gogle wizyjne. O, teraz to ja. Dobra, załatwmy to po cichu.
Wiktor! Электричество!
Pa. Ładnie bańka.
These night vision goggles make it too easy.
No kurczę, nie? No Rusku to się zaraz zdziwią, co się dzieje.
Саша! Ты здесь?
O, pa. I siad. Oj. Słyszeliście to? Gdzieś chyba nieźle panikuje. O, pa, tego. Pa. Nieźle, ale ktoś tam pruje przez tę ścianę, nie? To chyba przez karton gips mi się wydaje. Pa, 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 tam. Ale jak chłopy w ogóle na oślep strzela. Granat. A tam, przez ścianę. Ładnie, co? Ej, granat! Jeszcze jeden. Dobra, git, każdy przeżył. Jest w porządku? Jest to? Tam? Ej, Nikolaj, to jest chyba on. Okej, ty, pa jak się czai jeszcze, nieźle. Dobra, więc spójrzmy. To jest on chyba.
Что вы хотите? Что вы? Спецвойска?
It's him. Nikolai, are you all right?
To on.
Can you walk?
Yes, I can still fight. Thank you for getting me out of here.
Dobra.
Big Bird, this is Bravo six. We have the package. Meet us at L Z one. Over. Bravo six, this is Big Bird.
Okej, no i pięknie.
We're on our way. Out.
Zdejmij gogle, o i naciąga nasz wielki ptak.
Let's go.
Ten helikopter wygląda jak Black Hawk amerykański. Jak mi się wydaje, choć nie jestem pewien, jeśli, jeśli się mylę, to dajcie widzowie znać. No nie jestem tego pewny.
No i dobrze, przesyłka odebrana, mamy Nicolaia, gaz z nami do, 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 dochodzą do, do, do z helikoptera. No i pięknie, udało nam się. No i luksus, nie? Kapitan Price jest niewzruszony, ale dla niego to tylko robota.
The Americans already attacked Al-Assad.
No, their invasion begins in a few hours. Why?
The Americans are making mistake. They will never take Al-Assad alive.
No dobrze, więc to zobaczmy. Dzięki wielkie widzowie za to, że jesteście. Pamiętajcie, łapkujcie, lajkujcie i widzimy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie. Do zobaczyska.